W takim miejscu jak to najłatwiej zrozumieć ekonomię. Wszystko, co tutaj się odbywa, wszystkie transakcje kupna i sprzedaży, a także warunki, w jakich one przebiegają, to rynek.
Z jednej strony mamy popyt, tych, którzy chcą kupować, chcą konsumować, z drugiej strony mamy podaż, tych, którzy dostarczają różnego rodzaju towarów, dostarczają różnego rodzaju usługi.
Jeśli na rynku takim jak ten w określonym czasie spotka się klient i sprzedawca i ustalą cenę wartości, która jest przedmiotem obrotu, dochodzi do transakcji kupna-sprzedaży. Sprzedawca oddaje swój towar, a kupujący płaci za niego pieniędzmi.
Sprzedawca truskawek otrzymuje pieniądze. Część to jest jego zysk, ale część to są oczywiście koszty, które ponosi. Musi zapłacić robotnikowi, który te truskawki zbiera, za paliwo do maszyny, jeżeli używa tych maszyn w produkcji truskawek, ale także za prąd u siebie w domu, gdzie mieszka, a zatem pieniądz trafia do innych. Dostaje go elektrownia, ale elektrownia znowu musi zapłacić podatki i musi zapłacić swoim pracownikom, a pracownicy elektrowni kupują teraz truskawki na yy, straganach.
Nazywa się to obiegiem okrężnym w gospodarce. Ale skąd wiadomo, że pomidor ma kosztować cztery złote za kilogram? Odpowiedź jest prosta. Im trudniej jest coś osiągalne, tym cena tego produktu będzie wyższa i tym mniej ludzi będzie chciało i mogło je kupić. Przyjmijmy, że pomidory kosztują cztery złote za kilogram. Klienci kupują je bardzo chętnie, cena jest dla nich atrakcyjna, więc bardzo szybko znikają z samochodu sprzedawcy. Sprzedawca zachęcony takim obrotem sprawy chciałby kupić w hurtowni więcej pomidorów, ale tych już niestety nie ma tak dużo. Dlatego następnego dnia kilogram pomidorów kosztuje cztery złote i pięćdziesiąt groszy za kilogram. Liczba klientów drastycznie się zmniejsza, bo nie wszystkich stać na taki zakup. Rynek się wyregulował. Ograniczone zasoby dotarły do tych, którzy mieli na nie pieniądze.
Skoro ten wytwórca albo ten sprzedający znacznie więcej zarabia, ponadprzeciętnie, no to znajdą się naśladowcy wcześniej czy później. I ci naśladowcy także będą dostarczali to dobro czy tę usługę. Zacznie się konkurencja. Będzie musiało dojść do spadku ceny, bo przecież ci inni, którzy się pojawią, też będą chcieli sprzedać.
Gdy konsumentom uda się kupić zadowalającą ilość produktów, a w portfelu pozostanie jeszcze jakaś część pieniędzy, mamy do czynienia z oszczędnościami. To środki, które można zainwestować na przykład na rynku finansowym. Na rynku walutowym handluje się na przykład dolarami albo euro. Handel walutami możliwy jest dzięki zmianom cen jednej waluty wyrażonej w drugiej. Ważnym uczestnikiem tego rynku oprócz inwestorów są banki centralne, które sprzedają lub skupują walutę w celu zapobiegania nadmiernemu wzrostowi bądź spadkowi ceny danej waluty. Instrumentami drugiego, to jest rynku pieniężnego, są na przykład bony skarbowe. Na rynku kapitałowym handluje się akcjami i obligacjami.
Pieniądze zebrane przez firmy w wyniku wypuszczenia akcji przeznacza się na inwestycje. Bardziej doświadczeni oszczędzający swoje nadwyżki lokują na rynku instrumentów pochodnych. To taki rodzaj zakładów, na przykład które indeksy giełdowe zmniejszą swoją wartość, a które zwiększą.
Nieodzowną częścią rynku finansowego jest podejmowanie pewnego ryzyka. Żeby je podejmować, w zasadzie trzeba mieć spełnione dwa kryteria. Po pierwsze, przynajmniej podstawową wiedzę o produktach, które chce się zakupić, z których chce się skorzystać. Po drugie, trzeba mieć zaufanie do tego, że pewien system, pewien mechanizm rynku finansowego jest tak skonstruowany, że pewne zasady są uczciwe i przejrzyste.
Jedną z najważniejszych zasad na rynku jest to, by spotkali się ci, którzy chcą kupić, z tymi, którzy chcą sprzedać. Najlepiej oczywiście kupować, kiedy jest tanio. Ta zasada tak samo dotyczy pomidorów, jak i bardziej skomplikowanych produktów.